Witajcie, jestem Miroku, a dzisiaj wrócę do opowiadania o moich przygodach z Diablo dwa. No? Dobra, autofokus jest trochę <laughs> lepszy już. No co tam na tym piekle? Generalnie no to spędziłem dużo czasu, chyba z cztery godziny na robieniu cały czas dwóch tych samych runów. To w takim loopie się znalazłem, bo właściwie no to polowałem tylko na hrabinę, bo potrzebowałem konkretnych run i te runy nie wypadły, ale wypadł mi klucz terroru i wtedy dowiedziałem się, że w Diablo e, poziom piekło nie jest sam w sobie endgame'em, powiedzmy, tylko ma jeszcze jakieś Uber Tristram, Uber bossów i żeby z nimi walczyć, trzeba zbierać te klucze. I mam takie, że no to świetnie, moja postać nie jest w stanie prawdopodobnie ukończyć gry na tym etapie, a kolejnych zagrożeń yy, w postaci bossów, którzy mają chyba tam ponad setny poziom. No co jest na pewno ciekawe, aczkolwiek no mówię, na razie moim celem było samo, so samo w sobie piekło i idzie to ciężko. Yy, aczkolwiek zauważyłem już pewną tendencję, że jak na przykład zwykli przeciwnicy są jak w jakiś sposób problematyczni. Ogólnie mój <laughs> druid przeszedł kolejnego respeka. Z tego ognistego elementala stwierdziłem, że nie będę się już w to bawił i po prostu poszedłem w Tornada i dlaczego ten druid po prostu musi być takim starym pijanym, który nie potrafi trafić w cel? Te tornada za każdym razem latają taką sinusoidą i w większości przypadków jak te, jak jest rój przeciwników, to to działa jeszcze fajnie. Ale jak mam jednego przeciwnika, to bywa tak, że na przykład jakiś szaman upadłych czy coś tam, ja chcę go zabić i tornado fru koło niego, fru koło niego, fru koło niego. Normalnie ten szaman ma lepsze dodge niż, nie wiem, niż mój duch, którego przywołuję, bo przecież on tak, nie wiem, A I moich sojuszników jest zrobione tak głupio. Nie wiem dlaczego, jeśli chodzi o tego włócznika, to on za każdym razem wybiera najmniej istotne cele, jakie tylko <laughs> się da na tej planszy, albo takie, w których należałoby unikać na początku i na przykład zbijać miniony. Bo jak są czempioni, którzy mają e, Lightning Enchantment, enchantment, no to oni po prostu zabijają go samym tym, że on ich atakuje i dostaje obrażenia w odwecie. I wtedy trzeba najpierw utłuc te miniony, a dopiero potem się zająć samym tamtym. No ale przecież nie wytłumaczysz tego strażnikowi. A mój duch dębu z kolei zawsze stara się być jak najbliżej przeciwników, żeby go zabili najpierw i wtedy jak już go zabiją, to wtedy już nie ma żadnego problemu, żeby mojego druida dopaść albo mojego guardiana. Więc to jest po prostu okrutnie złe. E, tutaj macie na pewno jakiś gameplay, to będzie prawdopodobnie wchodzenie do pita w pierwszym akcie i pewnie jakiś e, run na hrabinę, ponieważ to są takie dwa runy, które ja <laughs> uskuteczniałem przez kilka godzin, bo ja nie byłem w stanie do, dostać żadnej tarczy, która miałaby cztery miejsca na sokety. Ta tarcza jest mi bardzo potrzebna jako druidowi, bo chciałem do niej włożyć runy i zrobić z niej spirit, czyli to słowo runiczne ułożyć, bo dzięki temu wzmocniłbym swo- swoje kastowanie i tak dalej. Jednakże nie jestem w stanie znaleźć tej tarczy i ja nawet miałem problem, żeby znaleźć jakąś z trzema soketami. I ogólnie no to Larzuk mógłby chyba wybić jeszcze jedno miejsce na soket, tylko że jest jeszcze takie ograniczenie, że nie w każdej tarczy, która jest w grze, da się to zrobić. I ja po <laughs> prostu podchodzę do tego Diablo już z takim, że no jest ciężko. Naprawdę ten poziom piekło to jest tak naprawdę gdzie się zaczyna cała frajda i zabawa. I myślę, że jeśli nie próbowaliście, to myślę, że warto. To jest taki no faktycznie poziom, że trzeba się wysilić nad walką z tymi mobkami. Ten poziom weryfikuje, <laughs> czy wasz build jest dobry. I tak naprawdę weryfikacja następuje też, czy wasz ekwipunek jest jakby spełniający swoje zadanie na dany poziom gry. No i przechodząc generalnie do buildu, no to już jest lepiej z tymi tornadami, aczkolwiek zauważyłem, że są na przykład duchy, które mają niewrażliwość na ataki fizyczne i niektórzy przeciwnicy w grze też widziałem, że to mają. I powiem, że to jest taki afiks w tych czempionach, w tych przeciwnikach, który sprawia, że już faktycznie zabijanie ich na poziomie piekło jest bardzo uciążliwe. Ja jedyne co mam, jeśli chodzi o moje spele, to jest tak naprawdę tylko takie tornado, które kręci się wokół tego druida i ono zadaje obrażenia od zimna. Więc jak wcześniej miałem taki problem, jak byłem elementalem pod fire, że mój damage był tylko ognisty i na każdego ognistego przeciwnika musiałem używać na przykład wulkanu, yy, także po prostu postawiłem na nim wulkan, albo musiałem pchać tym yy, głazem, meteorem, nie? I to jest taki problem, yy, kula magmy, meteor. Dobra, i to jest taki problem, że tam zadaje się jakieś dwieście trzysta obrażeń, a te potwory już mają chyba po, nie wiem, pięć tysięcy życia, więc zabijanie ich po prostu jest strasznie długie. I przy tym no to robi się bardzo niebezpieczne, zwłaszcza jak cię napada fala wrogów i ty jesteś w stanie na przykład zlikwidować, no nie wiem, pięćdziesiąt innych przeciwników w tym samym czasie, a tutaj masz problem, jak się pojawi e, trzech przeciwników z takim afiksem, że po prostu jest niewrażliwy na obrażenia, no i co mu zrobisz? E, generalnie jest plus taki, że mój guardian ma włócznię chyba z enchantem na błyskawicę i on tam zadaje jakieś obrażenia. No ja trochę tym tornadem, ale no to jest dalej takie no dosyć nieprzyjemne. Ogólnie jak patrzyłem po tych runewordach, jakie ja mogę ułożyć, nie ma nic <laughs> ciekawego, powiedziałbym, bo no przez te godziny nie wydropiło mi nic. Yy, chyba moją najlepszą runą jest albo Loom, yy, albo Hell. I to mi <laughs> nic nie daje. Yy, także tak, mam problem, żeby znaleźć jakiś przedmiot z socketami i mam problem, żeby znaleźć runy, które się potem umieszcza w tych socketach. No ale no to jest taki, powiedzmy, update sytuacji, także no piekło to jest naprawdę piekło na tym, w tym Diablo dwa i to jest poziom, w który warto sobie wejść, żeby sobie takie wyzwanie znaleźć. No co prawda są speedrunnerzy, są ludzie, którzy przechodzą grę w dziesięć godzin, ale no ja jestem casualowym graczem hack and slasha I powiem, że po prostu ilość tych zależności na wyższym poziomie trudności już się robi dużo większa i więcej zależy też, myślę, od tego, jaką my mamy wiedzę o grze, no i od tego buildu. Mi się wydawało, że ten druid będzie trochę lepszy, bo też mi się wydaje, że ten y, druid ogólnie pod, y, y, pod te tornada jest dosyć polecany. Tylko nie wiem, czy nie ma jakiegoś y, sposobu, żeby efektywnie właśnie pokonywać tych przeciwników, a nie ma czegoś takiego, żeby na przykład zdejmować im odporności na niektóre rezisty. A z tego, co ja w ogóle widziałem na Wikipedii, to chyba sam na przykład, e, nie wiem, czy na Wiki, czy na jakiejś innej stronie, no w każdym razie poświęconej Diablo dwa, że są takie słowa na przykład, że mogą zdjąć trzydzieści pięć procent resista, tylko że na Hellu to potwory mają chyba albo sto trzydzieści, albo sto piętnaście procent. Więc to znaczy, że i tak y, są w stanie całkiem nieźle ten damage potem tankować. No ale to jest chyba jedyny sposób, jak na przykład gra się czarodziejką, nie? No bo jakby tak popatrzeć na czarodziejkę, to ona ma albo czary od zimna, albo od ognia, albo od błyskawic. I jak to się weźmie ze sobą sumuje, no to potem okazuje się, że na większość przeciwników byłaby nieskuteczna. No bo nie oszukujmy się też, yy, warto raczej pakować w jedno konkretne drzewko umiejętności, bo yy, jeśli będzie się za bardzo rozstrzeliwywało, no to te zależności między nimi, jak się tam procentowo układają, nie będą yy, właśnie dobrze zrobione, ale mi się zawsze wydawało, że czarodziejka to jest taki, nie wiem, super bohater wśród tych wszystkich bohaterów, że z tą magią, no to w zasadzie może <laughs> zrobić wszystko i oprócz tego się teleportuje, więc nie ma jakiegoś tam problemu z zagrożeniem, ale myślę, że yy, czarodziejka to jest jakaś tam kolejna postać, którą będę próbował. No i na ten moment, no to zrobiłem chyba dziesięć poziomów przez te cztery godziny, kiedy biegałem na tą hrabinę i do tego pita i nie znalazłem tego, czego potrzebowałem. E, więc już jako siedemdziesięcioośmiopoziomowy druid, no to e, można by powiedzieć, że z mniejszymi problemami pokonałem akt drugi i myślę, że akt trzeci już przejdę jakoś tak całkiem spokojnie.
Jeśli chodzi o przechodzenie aktu trzeciego, wydaje mi się, że jedyny, kto może stanowić zagrożenie, to jest Rada Transvalu albo... Nie wiem, czy Mephisto jest aż takim zagrożeniem, tak szczerze. Ja zawsze, jeśli chodzi o bossów, to w Durielu widziałem zagrożenie, bo on generalnie mi się wydaje, że jest całkiem silny na normalu, bo bije bardzo dużo i przez to, że on rzuca to spowolnienie, to jest dosyć silnym bossem, jeśli chodzi o Diablo dwa. I następny boss tak naprawdę, który <laughs> weryfikuje wszystko, to jest Diablo. Diablo ze swoim kitem potrafi bardzo dużo zadać obrażeń od błyskawic, od ognia. Potrafi zrobić kości, żeby zatrzymać gracza i wtedy cisnąć błyskawice. No dużo obszarówek ma. No i ogólnie jest dość silny. Wydaje mi się, że Diablo to jest taki jeden z najcięższych bossów, nie? Bo potem Baal to mi się wydaje, że on już jest taki spokojniejszy, ale Baal na przykład ma tą właściwość, że on potrafi tymi falami zimna na przykład zaskoczyć czasami. Jak rzuci trzy pod rząd, no to trzeba wtedy mieć miksturki na pasku, <laughs> żeby się nie wysypać, oczywiście te fioletowe. No i w zasadzie no to Baal to jedyne co robi jeszcze, no to manę wyżera, nie? To to jest jego główny problem i on w zasadzie no respi sobie te swoje macki i przywołuje klona, ale no wydaje mi się, że on jest w porównaniu do Diablo słabszy po prostu, a czasami naprawdę droga do tych bossów jest cięższa niż sami ci bossowie. I tak jest na przykład w Dark Soulsach i tak samo jest na tym Hellu, że jeśli trafi się jakiś czempion, który ma takie afiksy, że nie jesteście go w stanie zabić, to może wam się wydawać, że ten akt jest nie do skończenia, a tymczasem najlepiej tego czempiona po prostu ominąć, uciec, iść dalej i potem się okazuje, że na przykład ja idę na mm, Summonera, no nie? I ja myślałem, że to będzie jakaś ciężka walka, a on się zdążył y, rozpłynąć, zanim ja w ogóle zauważyłem, że ten, że on ma jeszcze jakiegoś mopka <laughs> za sobą. Bo po prostu nie wiem, no dwa tornada chyba i było po nim, albo trzy. I naprawdę szybko to poszło i z niego w ogóle wydropiło mi Z niego wydropił mi jakiś klucz, chyba klucz nienawiści. I to mi daje tą opcję, że jeszcze jeden klucz i teoretycznie mogę iść na Uber Tristram czy gdzieś tam, ale nie mam w ogóle ochoty nawet, bo na razie, no to mówię, samo kończenie gry jest dosyć ciężkie i jak tak sobie pomyślę, no to właśnie dojście do hrabiny jest problemem, zabicie hrabiny nie jest problemem. Tak samo jest w tym, no powiedzmy tam, astralnym sanktuarium. Dojście do Summonera jest problemem, zabicie go nie. Andariel było to samo. Dojście do Andariel było piekłem. Zwłaszcza, że zaczął się jakiś taki afiks pojawiać na Helu, który się nazywa Zaklęta kamienna skóra. I oprócz tego, że to daje bardzo dużo defensa przeciwnikom, oni się zaczynają regenerować w dosyć szybkim tempie, więc jak mają jeszcze jakiś afiks, że na przykład są yy, no niewrażliwi na jakieś ciosy, no to zdarza się tak, że nie mogę po prostu niczym zadać obrażeń na tyle szybko, żeby go ubić i od takiego potwora po prostu uciekam. No i co, myślę, że generalnie no to będzie jakieś takie jeszcze podsumowanie z tego Diablo dwa, ale powiem, że no gra mi się przyjemnie. Ja dalej polecam granie w, Dia- w Diablo dwa. No i myślę, że jak ktoś nigdy nie próbował, no to to piekło będzie mm, no takim fajnym wyzwaniem, myślę, no. Także dziękuję wam za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć.